Tak, kochani, no myślałem, że dzisiaj rano wszystko do południa zrobię, ale trochę sobie po prostu spraw miałem do załatwienia i z kolei natomiast myślałem, że już wszystko będzie na tip-top, tylko wystarczy ten stolik ładnie to zrobić i dokończyć, przykręcić i postawić, ale patrzę, kurde, a tu jednak ten statyw, który był na monitor, trochę przykrótki był, a nie chciałem go przedłużać, bo przedłużany trochę cienko by wyglądał, mógłby się po prostu kiwać, bym musiał jeszcze bardziej wzmocnić go na dole przy mocowaniu i znaleźć odpowiedni pręt, który by go przedłużył. No i stwierdziłem, że trochę za dużo byłoby krzanienia się z tym i po prostu zainstalowałem to w taki sposób, jak najbardziej jest wskazane. No dobra, i to jest taki wstęp i zaraz będzie cały film. Serdecznie zapraszam, hejka, siema.